Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Siemaneczko, witam was, kochani, w pierwszym filmiku na moim, naszym kanale z Hanem. Przywitaj się, Han.
Siemano.
Nagrałem jeszcze raz. W dzisiejszym odcinku będziemy mówić głównie na temat kanału, jak będziemy nagrywać, w co będziemy grać, jak to wszystko będzie wyglądać, ten nasz kanał. No to pan weź zacznij.
No to będziemy nagrywali raz z mojej perspektywy, raz z Briana perspektywy. A z gier to nie wiem, z Minecrafta.
Właśnie z gier będzie Minecraft, Ghost Recon, może będzie CS 1.6 tyły. No już go chciałem strzelać. CS 1.6 może być Go.
A wyposaż się tamtego.
Dobra. I jeszcze jakie będziecie chcieli gry, możecie głosować w komentarzach. W komentarzach niedługo będzie założony fanpage i ask, tam też będziecie mogli pisać. No i co tu by dalej mówić?
Nie znam.
Nagrywać będziemy tak co 2 dni powinien być odcinek.
Tylko bardziej w dni szkolne.
Właśnie, ale w weekendy też czasami będzie. W weekendy, głównie w soboty pewnie się będzie pojawiał.
Tak, bo w niedzielę to no wiecie, jak się jedzie do rodziny albo coś.
Właśnie.
Zresztą nie zawsze.
A, jak go zabiję, to mistrz. No to nie będzie mistrz. <laughs> Jakiś Takie informacje dotyczące na przykład czym nagrywam, to nagrywam Frapsem, pan też nagrywa Frapsem, bo Action mi się coś zwalił.
Zresztą do gier nie jest za bardzo taki.
Action? Action jest dopiero.
Trochę tak.
Gdzieś to spadłem w ogóle. Ale on mi się zwalił ogólnie, nie mogę nagrywać gier pełnoekranowych. Nie wiem czemu. Ale wjechałem. 14.
Co to było? Spadłem.
Action jest bardziej do gier pełnoekranowych. Nie, właśnie nie może nagrywać gier pełnoekranowych. I jak nagrywam dźwięk nim, bo Audacity za bardzo nie ogarniam, jak to nagrywać,
I było już tyle.
to straszne jest przyspieszenie takie, jak na przykład jeszcze jak ja mówiłem, to jeszcze, ale jak Han mówił, to już się nie dało zrozumieć. Już się nie dało zrozumieć, po prostu tylko był taki tiu, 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 tiu. Nie było słychać nic.
No teraz zobaczymy, jak tam w tym. I
Następny odcinek z Ghost Recon będzie z perspektywy Hana. Han ogólnie to jest mój brat cioteczny. Nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć.
my mieliśmy już dużo prób tych filmików. Już parę i z Minecrafta próbowaliśmy, no ale no, nie wyszło. Przed chwilą nawet próbowaliśmy nagrać Minecrafta, no ale...
Nie wychodziło nam, po prostu pomyśleliśmy, że to będzie zbyt nudne, bo trzeba też pomyśleć czasami o tym, czy widzowie będą w ogóle chcieli to oglądać, a my jeszcze jesteśmy teraz w takim okresie, że próbujemy się wybić, że tak powiem.
No tam przynajmniej na naszą możliwość.
To próbujemy właśnie nagrywać takie rzeczy ciekawsze niż Minecraft, czy
No, byśmy trochę zanudzali, jakbyśmy ciągle Minecrafta. Byście nas mogli uznać nawet za dzieci Minecrafta.
właśnie, no po prostu nie chcemy Zaczynać od razu od Minecrafta, że wiecie, pierwszy odcinek to już Minecraft, tylko właśnie chcemy zacząć od innej gry. Będzie też Minecraft oczywiście, będą inne gry. Mam plan też kupić symulatora farmy i będziemy grali na multiplayer.
To zresztą jeszcze zależy ode mnie, bo nie wiem, czy ja będę kupował.
Właśnie, więc to zależy na razie od pana, bo nie będę dużo nagrywał, ale ja też na razie nie będę nagrywał, dlatego że na razie nie mam kasy i muszę sobie budżet. Chcę sobie kupić nowy telefon zamiast tego symulatora farmy, ale niedługo myślę, że kupię go. Tam niedużo kosztuje te telefoniki, ale właśnie. Pan też musi zainwestować w inne rzeczy niż symulator farmy, bo musi kupić sobie też słuchawki i w ogóle.
Tak. Możliwość będzie, że echo czasami może być.
Właśnie, więc za to od razu przepraszamy i też przepraszamy za to, że tak lamimy.
No, nie ogarniamy po prostu, nie graliśmy już dawno.
Długo nie graliśmy właśnie. No to teraz ty coś powiedz od siebie, bo już się nagadałem.
Też mówiłem, a co ja mam mówić? Już chyba powiedzieliśmy najważniejsze informacje na temat kanału, a jeśli jeszcze coś z ten...
Przeoczyliśmy, to piszcie w komentarzach i o kurwa, co wymyśliście. Ale zdjąłem.
I w tym odcinku to bardziej jest taki przygotowawczy, dlatego że musimy powiedzieć wszystkie informacje.
To nie będzie taki gameplay, ale w kolejnych odcinkach nie będziemy mówili tylko o graniu ciągle, że tam będziemy mówili, o, go zabiłem, zabiłem, no nie? Tylko wybierzemy sobie jakiś temat, ale jakbyście chcieli, możecie zadawać tematy, na jakie mamy rozmawiać w odcinku
Tak.
w komentarzach.
I jeszcze jakie gry.
Jeszcze jakie gry mamy nagrywać.
Dobra, ja sobie biorę ten snajperkę.
Jakiegoś... No.
Bo ja już tu znalazłem kampę taką, co ich będę zdejmował. Ale mi w bani gościu strzelił.
No a mi tutaj ten... Znalazłem tego. O, to ty wszedłeś w tym samym miejscu co i ja.
No obok ciebie siedziałem.
No bo ja mnie zabił, ich tam dwóch siedziało, ten co ciebie zabił i mnie zabił. Ale mnie...
O, już mi się przypomina ta mapa w ogóle.
Ja na niej nie wiem czy grałem. Może i grałem, ale już jej nie pamiętam.
Ale ja to dawno nie grałem w Ghost Recon, bo ja tam ostatnio nawalałem.
No tak, chyba w Lola wtedy grałem, jak ty w Ghost Recon grałeś.
No.
No kurde, no. Tylko dwóch zabiłem.
No kurde, jaki ten gościu jest OP! Ja nie mogę, jak zdejmuję. No dobra, biorę moją FP7 i idę w pole. Bo tak to nie ma szans. Właśnie to jest dziwne, nie wiem czemu, nie mogę się odradzać, na przykład, ale to wszyscy chyba nie mogą, przy na przykład Hanie i tak w ogóle to kurde, zapomniałem, co miałem powiedzieć, rozkojarzyłem się.
Właśnie. O, mam inny ten.
Dobra, muszę tu ogarnąć, bo mamy taki zryty team.
O, i czasami będą specjale. Chyba pierwszy specjal będzie na 10 widzów.
Tak, pierwszy specjal na 10 widzów. O, zabity. Na 10 widzów mamy siostrę i brata. Ja mam siostrę, Han ma brata, którzy będą nagrywać. Oni coś nagrają.
Mogę go nawet zawołać.
Nie, dobra. Coś nagrają. Tam Minecraft, czy jakąś grę przeglądarkową nawet na multiplayerze. To już tam nie wiem.
Jak coś, to nie piszcie, że dzieci nagrywają. Obejście najpierw pierwszy filmik i wtedy będziecie widzieli.
Właśnie, żeby
Nie, później od razu będą pisali, że...
i nie bądźcie aż tacy surowi dla nas, bo to jest nasz pierwszy filmik.
Staramy się jak najlepiej. Mam już intro i wszystko.
Właśnie.
Ale przeszłem obokami. No. Dzięki ziomek. Jesteś teraz kochany. Ale dostałem serię. A to ten sam nawet mnie zabił, poszedł do tyłu i A jeszcze mam takie pytanie. Czemu się trafia ciągle z Hanem nam taki lamerski team?
No to jest takie, że...
Ale to nie jest losowy, na pewno nie jest losowy, bo zawsze nam się trafia lamerski team.
No to jest jakieś głupie. Tego nie rozumiem, to chyba nie nasza wina. No i znowu mnie zabili, no. O lol, nie ogarniał, co on zrobił? Jaki typ obok mnie se przeszedł i mnie nie zabił, ale drugi mnie dobił.
No jaki typ, zawalił mi ten kill. Dobra, skanuj, skanuj. Nie wiem, o czym tu by jeszcze powiedzieć.
No jeszcze powiem, jak chcecie do nas zapraszajcie. Brian się nazywa Brian z Polski, ja jestem Han z Polski.
A właśnie, o tym miałem powiedzieć. Jak macie jakieś grupy,
Właśnie, przyjmiemy.
nie grupy, tylko klany,
Tak.
to zapraszajcie nas. Nie popchniemy się. <laughs> Bo ja aktualnie jestem w jakimś FC Ziomki chyba. Pozdrowienia dla nich przy okazji. A, zabiję go. Zapomniałem, nie trafiłem. Oj, oj. No ten gościu już mnie tak likwiduje ciągle, że więc głowa.
A ja go wziąłem od boku. Nie, to inny.
Więc zapraszajcie. Nie wiem, o czym tu jeszcze powiedzieć. Han.
No ja też nie. Dużo strasznie przegadaliśmy o na te. Ja nie wiem, czy to już wszystko.
Dobra, chyba. Ja idę za takim hejtem, jest ich dużo i tam mają chyba niedaleko spawna. Jak tu się wchodzi, to tyle kiedy sobie zwiedzasz. Tylko że ja tu się skampię, tak naprawdę.
Kurde, uciekam. No mnie prawie zabił.
Aż z wrażenia.
Dobra, zabiłem chyba. O, jesteśmy.
Bo czekajcie, weź zrób cięcie, bo ja mam ze dwóch na chwilę. Hej.
Okej, no to szybkie cięcie.
O.
Okej, już jesteśmy, ale i tak chyba zaraz koniec, więc będziemy już się troszkę żegnać. No, już się kończy. Dobra, więc chyba wygraliśmy.
Nie, jeszcze nie.
Wygraliśmy, bo mi się wyświetliła odznaka, że pierwsze zwycięstwo chyba.
Ale fajnie.
No, wygrana. Dobra, więc...
Ale patrz, tamten mecz tylko wygraliśmy. A to tylko to połówkę wygraliśmy.
No tak, no mówię.
A.
Więc już będziemy się żegnać, więc cześć, hej, na razie, lajkujcie, subskrybujcie, Han, pożegnaj się.
Koniec chyba. Pa.
Pa, pa.